Gdy kończy się kadencja, przeciętny prezydent odchodzi. Nasz prezydent zjeżdża. Zapraszamy na końcówkę Andrzeja.
Andrzej! Andrzej! Andrzej, chodź, bo zaraz się zacznie. No.
Ale to jak, co się zacznie?
No przyjdą goście.
Ale jacy goście?
No, <laughs> wyłożyłam księgę pożegnalną.
Za co? Księgę pożegnalną?
No tak, no każdy, kto będzie chciał się z tobą pożegnać, da jakiś pamiątkowy wpis.
Agata, czy ja wyglądam, jakbym umierał? Czy wyglądam, jakbym leżał na marach?
Andrzej! Ale to nie jest księga kondolencyjna, tylko pożegnalna. No będziesz miał bardzo fajną pamiątkę.
Pamiątkę to na pewno będę miał, ale nie wiem, czy taką fajną.
No już przez... O, <laughs> pierwszy gość. O, o, o. Pan Roman Giertych, zapraszamy.
Tak, właśnie dowiedziałem się o tej księdze, postanowiłem skorzystać. A co, jestem pierwszy? O, czyli Jareczka jeszcze nie było?
Nie mów do niego po imieniu, ty łobuzie, on jest starszy.
Andrzej, spokojnie. Spokojnie, Andrzej.
Co ty mówisz, Andrzejku? Mówisz, że Jareczek już nie podrośnie?
Kurde! Do mnie też nie mów po imieniu, ty łobuzie.
Ojej, oj, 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 oj. Same pany się porobiły, prezesy, prezydenty, już nie ma do kogo tych powiedzieć.
Jezu, ale, ale zaraz, ale co, co, co pan tu tyle pisze?
Pomyślałem sobie, że te papiery z sądu zawsze tak długo idą, to będziecie mieli pod ręką.
Ja, ja przepraszam bardzo, co to jest?
To są zarzuty wobec ciebie, tak. Między innymi to, jak żeście rozwalili sądy, sprawiło, że wszystkie sprawy ciągną się dłużej niż przedtem, to nie będziesz musiał na pocztę z awizo dylać. <laughs> O, właśnie, a propos, pocztę też żeście rozwalili. Dopiszę pocztę.
Ale kurwa, to nie ja, to oni! Przepraszam, ja, ja nie mam sobie nic do zarzucenia.
Bo ty nie jesteś od tego, od zarzutów jest prokurator.
Proszę, wynoś się stąd, łobuzie!
Uuu, obuzie, zniesławienie. Dzięki, też dopiszę.
Andrzej,
Dobra, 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 już idę, idę, idę. Dziękuję bardzo i że tak powiem, do widzenia! Przez Judasza w drzwiach celi więziennej.
Idź stąd!
No, co, no, co, co? Prezes ma rację, on powinien dostać coś więcej niż dożywocie.
Przecież jego to powinni skrócić o głowę.
No powinni, no.
To by wtedy nie patrzył z góry na prezesa. <laughs> W ogóle by wtedy nie patrzył.
Nie, no, ale ci nawalił.
Ale co się z nim stało, z tym Romanem?
Nie wiem, no.
No taki fajny chłop był, no. Był przeciwko Unii, przeciwko gejom. Tak fajnie się przytulał do ojca dyrektora. Co się z nim stało?
No wtedy był trochę głupi, ale teraz to już zgłupiał do reszty.
Ja naprawdę nie wiem, co się wyprawia w tym kraju. Nie wiem, czy tam ktoś jeszcze czeka, czy nie. Czy to tylko on? Hm.
E, proszę! O Jezu. O, o, o.
Dzień dobry.
O, pan Sikorski.
Witam serdecznie.
E, pro, proszę. To, to, e, tak.
Można się wpisać?
Proszę.
Dziękuję. W imieniu Ministerstwa Spraw Zagranicznych chciałbym panu, panie prezydencie, podziękować za współpracę. Będzie nam ciężko bez pana. Pan pływał jak ryba między największymi tego świata, czarując ich nienaganną angielszczyzną. A pana swoboda i lekkość w operowaniu intelektualnym żartem oraz polityczny nos były naszym wielkim atutem.
Naprawdę?
Nie no, jaja sobie robi. Andrzej, no.
Także
Aha, naprawdę?
niestety ta złota era już się kończy i teraz w ambasadach będziemy mieli ambasadorów. No, widzę, że to Roman przegapił, to ja to dopiszę.
Nie.
Oczywiście będę wnioskował dla pana, panie prezydencie, o pokojowego Nobla, choć raczej uzyskam tylko więziennego skobla. A tak przy okazji, jest pan osobą wierzącą. Może zechciałby pan przyjąć stanowisko ambasadora w Watykanie?
Może zechciałbym.
Chcieć to sobie można. <laughs> Sam trafię, sam trafię.
Wyjątkowa kanalia.
I cymbał!
No i...
Ty, kto to był?
Nie wiem. Zobaczmy, co napisał. Debil.
A to ten pisarz Żulczyk.
No to się napisał? No proszę, proszę.
E, proszę.
Jeee! Hej! Koledzy, Wąsik, Kamiński! Chodź! Chłopaki, słuchajcie! Mi casa es su casa.
Andrzej.
Pewnie tak, no. Słuchaj, Andrzej, dzięki za to całe ułaskawienie. Chociaż ja nie byłem skazany, teraz masz przez to kłopoty.
A.
Ty to chyba rzeczywiście było przegięcie pały.
Nie.
No co no, prezes mu kazał, ale teraz ty za to bekniesz. No.
I niewykluczone, że ciebie trzeba będzie ułaskawiać, dlatego trzeba głosować na tego Karola.
No. Tak. Ale dzięki, że próbowałeś nas wtedy przenocować, tak uchronić, naprawdę. Ja wiem, ile to jest niewdzięcznej pracy z przewlekaniem tych, tych wszystkich pościeli, tych poszewek.
To akurat ja.
Aha.
Chłopaki, robiłem co mogłem, ale k***a, co ja mogłem?
No tak.
Andrzej, piękne podsumowanie prezydentury.
Ty, ale jak ty będziesz chciał gdzieś przenocować albo się zadekować, ukryć, to zapraszamy do nas.
Super!
No.
Ale zaraz, zaraz. Mieszkacie razem?
No albo do mnie, albo do niego.
No. Żona ci nagrzeje. Już nawet nauczyłem, jak to się robi.
E, e, a jakaś butelczyna się znajdzie. <laughs> Nie będziemy się uwinniać winem, tylko się uniewinnimy wódką.
Super!
Ej, ej, a może teraz grzdylca?
No to pewnie.
E?
Nie, nie, nie ma mowy, nie ma, nie ma picia w pałacu. Co to ma znaczyć?
Ale trochę.
Co, ale, co, nie ma trochę. Już wynocha.
No to Belweder.
Wynocha powiedziałam.
Mm, jakby co, jesteśmy na murku.
No dobra.
No.
Hej.
Nie, co, ej, ej, co, co, co? No co fajne chłopaki, masz tych kumpli.
Fajny chłopak.
Niech ich cholera.
No i co? Czekamy dalej. Ha.
Szczęść Boże!
Szczęść Bo... Pan Braun!
Panie prezydencie, dziękuję za pana prezydenturę, choć jej dorobek wydaje mi się cokolwiek wątpliwy. Prowadził pan politykę uległości wobec Żydów. I to obściskiwanie się z Ukraińcami to oczywiście rzecz godna potępienia. Dawał pan jednak jakiś odpór lewactwu. I to zostanie zapamiętane, choć, że tak powiem, za rzadko używał pan gaśnicy. A nawet w ogóle. Dalsze plany?
No ja jeszcze nie wiem, co ja będę robił.
Jeżeli liczy pan na to, że Żydzi odwdzięczą się za to włazidupstwo, to się pan myli. Gdyby chciał pan zmazać jednak swoje przewiny, to może pan oddać głos na moją skromną osobę. Broń Boże na tego chłystka o niby polskim imieniu Sławomir, a jakże niemieckim nazwisku.
Co? A pan jak ma na nazwisko? To jest dopiero Niemczyzna.
Ale ja to ja, żegnam.
A, walizka.
Zaraz walizka! To jest naprawdę. O! O!
Pokój temu pałacowi.
I wszystkim jego mieszkańcom.
Kim jego mieszkańcom?
Witamy, ojcze dyrektorze.
A. Ładne meble. Zostają czy zabierasz ze sobą?
No jeszcze nie wiem do końca.
Hm. Przydały mi się takie w Toruniu. <laughs> Wyślij mi na ten adres. No cóż, oceniam twoją prezydenturę na trzy plus.
Co? Ale dlaczego tak mało?
No, można by zrobić dużo więcej, ale był pan Grzegorz, także nie będę się powtarzał. No, parę razy sprawiłeś przykrość panu prezesowi. Pała! Ale z drugiej strony zawsze byłeś na urodzinach mojego radia. Szóstka. Tańczyłeś, śpiewałeś, raz hostię złapałeś. <laughs> Plusik. Średnia trzy plus. To co? Teraz prezydencka emerytura.
Tak.
Ile? Dychę? Więcej?
No coś koło tego.
Miejmy dalej kontakt. Wpiszę numer konta.
Ale...
<laughs> Każdy grosz się liczy. <laughs> Pamiętaj, wszyscy emeryci mnie wspierają. Dobrze. Dziecko było u komunii?
Proszę ojca, no gdzie?
Co? Ale...
Kinga to już dorosła kobieta jest.
Nie chcecie jej dać na zakonnicę?
Co?
Potrzebujemy kobiet do sprzątania, gotowania.
Nie, <laughs> ona chyba nie ma powołania do gotowania.
Hmm. No dobra. Ładne to biurko. <laughs> A tego fotela nie chcę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. To, to wszyscy?
No chyba tak, no skąd mam wiedzieć? Chociaż, no nie wiem, czy super, bo pan prezes nie przyszedł.
No to super. Może czeka na zewnątrz. Sprawdź.
No dobra, w sumie wiesz co, ty tyle razy czekałeś w przedpokoju, to wiesz, to chociaż raz mógłby się zrewanżować. Aj, nie ma. Chociaż wiesz, no w sumie nie ma co się dziwić, ty dla niego już jesteś teraz jak taka trochę zużyta zabawka.
Co, co ty robisz?
No czytam. Kurczę.
Nie, nie no, Andrzej, co ty wyprawiasz? Co, co ty wyprawiasz? Że miałeś mieć taką piękną pamiątkę.
Jak ma być taka p- pamiątka, to w ogóle nie chcę. Przyszli na mnie psy wieszać.
Jezu, czekaj, przecież... Dobra, już uspokój się, już ci. Przecież jeszcze nie wszyscy się wpisali.
Kocham cię, ty wariacie. Chociaż ty jedyna.
No, widzisz, no i czego wiesz, taka ładna pamiątka.
Laj, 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 laj.